Trzy największe błędy wychowawcze, jakie do tej pory zauważyłam. Brak miłości, brak przebaczenia, brak cierpliwości. Zobacz, co mam na myśli. Brak miłości. Oczywiście, że każdy z nas kocha swoje dzieci ponad, ponad wszystko, ponad swoje życie, ponad siebie samego bardzo często i wiele byśmy dla dzieci zrobili. Natomiast w momencie, kiedy broją, kiedy są niegrzeczne, kiedy są wręcz nieposłuszne, brakuje w nas bardzo często takiej właśnie miłości, a wręcz może i miłosierdzia. Tą miłość troszkę można połączyć z tym przebaczeniem, ponieważ mm, brakuje w nas tak naprawdę takiej gotowości do tego, że dzieci popełniają błędy. Być może chcielibyśmy, żeby tu i teraz już, przecież sto razy było wytłumaczone, zrozumiało, o co nam chodzi w danej sprawie. Być może ono potrzebuje jeszcze trochę czasu. I tutaj też to się miesza, jakby nie było, jakbyśmy tego nie rozłączali, to z cierpliwością, właśnie cierpliwością rodzica wobec własnego dziecka. Czy ty potrafisz powtarzać kilkanaście razy o zasadach bądź jakichś regułach, jakie macie w domu? Powiesz mi, mam powiedzieć raz i on ma, ono ma zrozumieć. Pewnie, że to by była sytuacja idealna. Ale właśnie to jest ten błąd, który często popełniają rodzice, myśląc o sobie e, jako osobach, które są nauczycielami, tłumaczą program i wymagają potem e, rezultatów. To jest bardzo ważne w dalszych latach życia dziecka. Natomiast na etapie przedszkolnym czy młodszych dzieci ta cierpliwość jest tutaj kluczowa, bo przyjdzie kiedyś taki dzień, <laughs> naprawdę przyjdzie, kiedy się posłuchają, kiedy zrozumieją albo pod-, będą podejmować takie decyzje, które będą w Twoim poczuciu rozważne, bo pamiętajmy, że dzieci mają wolną wolę. Co mam jeszcze na myśli, jeśli chodzi o przebaczenie? Tutaj myślę o rodzicach, o postawie, jaką masz wobec siebie, bo błędów popełniamy dużo, każdego dnia. I tak naprawdę, jeżeli sobie nie przebaczysz i nie zaczniesz na nowo kolejnego dnia z czystą kartą, z nową siłą i cierpliwością, chociaż próbą tej dawki cierpliwości do dzieci, to bardzo często idziesz w dół, bo się tym dołujesz, bo się zadręczasz, bo myślisz o przeszłości. I uwaga, nic w tym złego, że rozważamy to, co było wcześniej, gdzie popełniliśmy błąd, gdzie tak naprawdę tkwi problem, ale jeśli ciągle, ciągle tylko wracasz, zamiast właśnie wyciągnąć wnioski i iść do przodu i przebaczyć sobie przede wszystkim jako rodzicowi, to trudno jest właśnie zacząć na nowo każdy dzień. Więc proponuję Ci wieczorami przebaczyć sobie to, co było, To, co może danego dnia zrobiłaś źle, może brakowało Ci cierpliwości, może byłaś mało sympatyczna, gdy zgłaszałaś jakiekolwiek swoje potrzeby swoim dzieciom bądź mężowi. I tak bym na to spojrzała. Czyli te trzy błędy wychowawcze, o których myślę, dotyczą też rodziców, czyli jakby takiej relacji, czy w ogóle tego, jakim jesteś człowiekiem w tym wszystkim. Więc nie chodzi o bycie perfekcyjnym, a profesjonalnym. A na czym polega różnica? Profesjonalizm polega na tym, że chcesz, że pracujesz, że walczysz, na efekty czasem nie masz wpływu, a na ten ciężki proces pracy, w którą w to wkładasz, jak najbardziej. Więc zobacz, podsumowując, błąd wychowawczy w postaci braku miłości, przebacz dziecku, miej troszkę więcej do niego zaufania. Staraj się też e, po prostu być bardziej radosna, a nie taka ciągle umęczona, umartwiona. Ja wiem, wiele na to rzeczy wpływa. Zmęczenie, różne problemy rodzinne, zawodowe, osobiste. Natomiast im bardziej jesteśmy takie spokojniejsze w kontakcie z naszymi dziećmi, tym więcej możemy z tej relacji dobrego wydobyć dla obu stron. I tak jak mówię, nie jest to proste, ale myślę, że to jest duży błąd wychowawczy, który warto, warto wziąć na warsztat i popracować nad nim. Ta cierpliwość. Nie bez powodu mówi się o anielskiej cierpliwości do dzieci, które naprawdę potrafią wyprowadzić nas czysto z równowagi, z naszych sił, wycisnąć wszystkie soki, a to nadal ty, rodzicu, taki błąd będziesz popełniał jeszcze wiele razy w różnym wieku swoich dzieci i warto się z tym zmierzyć, że takie błędy będą, ale być może już troszkę inne, być może bardziej to sobie przepracujesz. No i to przebaczenie, przebaczenie własnemu, własnej sobie, własnej osobie jako dorosłemu, ale też szybsze przebaczanie dziecku. Zobacz, jak dziecko nabroi, zauważ, nawet takie właśnie małe dzieci, one po jakiejś minucie, czasem kilkunastu sekundach zapominają o temacie, zaczynają się już cieszyć albo zająć inną rzeczą. Szybciej im to przychodzi, łatwiej im to przychodzi i to jest to, czego powinniśmy się od dzieci nauczyć. Polecam Ci e, oglądanie poprzednich odcinków naszego wyzwania. Jest już ich ponad trzydzieści na moim kanale YouTube. Subskrybuj ten kanał, bo niedługo kończy się czterdziestodniowe wyzwanie. Odcinki już będą rzadziej, dlatego warto być na bieżąco, a to zdobędziesz dzięki subskrypcji i naciśnięciu tego dzwoneczka. Dziękuję za dzisiaj, do zobaczenia. Pa!